Kolejne zadanie szóste. Suma wszystkich rozwiązań równania x razy x minus trzy razy x plus dwa równa się zero jest równa. W zadaniu mamy równanie wielomianowe w najprostszej możliwej postaci, bo w postaci iloczynowej. Skorzystamy z tego, że iloczyn jest równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy któryś z czynników jest równy zero. Wobec tego nasz x może być równy zero lub x minus trzy może być równe zero lub x plus dwa może być równe zero. Pierwsze równanie mamy rozwiązane, z drugiego otrzymujemy x równe trzy, z trzeciego x równe minus dwa. Wobec tego znaleźliśmy trzy rozwiązania tego równania. Ale nie to było naszym zadaniem. Naszym zadaniem jest znaleźć sumę wszystkich rozwiązań tego równania. Czyli zero dodać trzy jest trzy, dodać minus dwa jest jeden. W takim razie rozwiązaniem jest liczba jeden.